Wielkanocny szok cenowy. Ceny w supermarketach poszybują w górę nawet o 186%. Niezależnie od tego, czy są to słodycze kokosowe, migdałowe, gigantyczne czekoladowe jajka z nadzieniem, czy czekolada w kształcie zajączków lub marchewek, oprócz standardowych ofert opakowania wielkanocne przyciągają wzrok wszędzie tam, gdzie robisz zakupy. Ale uwaga, przy kasie ceny tych produktów mogą zaskoczyć. Edycje wielkanocne kosztują nawet 186% więcej niż standardowe wersje. W ramach losowej próby przeprowadzonej w lutym Organizacja Ochrony Konsumentów porównała 13 słodkich edycji specjalnych z ich zwykłymi, standardowymi opakowaniami. Wynik: w 12 przypadkach słodycze wielkanocne kosztowały średnio o 92% więcej niż standardowe produkty. Tylko w jednym przypadku nie było różnicy w cenie między wersjami. Uderzające były również mniejsze rozmiary produktów dla większości wariantów wielkanocnych. Im mniejszy rozmiar produktu, tym wyższa cena bazowa. Organizacja Ochrony Konsumentów radzi, aby wszyscy ci, którzy chcą zaoszczędzić trochę pieniędzy na Wielkanoc, powinni po prostu sięgnąć po standardowy produkt, a nie ten w świątecznym wydaniu.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.